Jesteś freelancerem albo przedsiębiorcą i wysyłasz swoją ofertę z maila typu jankowalski małpa gmail kropka com? Gratuluję. Właśnie powiedziałeś swojemu klientowi, że może ci zapłacić o trzydzieści procent mniej. Albo żeby w ogóle ci po prostu nie odpowiedział. Dzisiaj pokażę ci jeden szczegół, który kosztuje mniej niż zestaw w Macu, pięćdziesiąt złotych rocznie, a wszystko zmienia w twoim biznesie. Partnerem kanału jest Hostinger. Bezpieczny i tani hosting dla twojej strony. W mojej społeczności pracuję z freelancerami, z ludźmi, którzy chcą nauczyć się pracy zdalnej. I na początku chociażby bezpłatnego wyzwania Plan B uczę ich tego, aby spróbowali zacząć wychodzić ze swoją ofertą do innych osób. No i przeprowadziłem tam w pewnym sensie pewien eksperyment. Ci sami ludzie, którzy wysłali tą samą treść, tą samą ofertę, bardzo podobną, mieli zupełnie inny odbiór. Część osób wysyła oferty bezpośrednio ze swoich prywatnych adresów mailowych, z gmail kropka com albo buziaczek kropka p l czy tam Wirtualna Polska. A reszta z nich, w szczególności tych, którzy są w moim programie mentoringowym, pisali maile ze swojej domeny firmowej. Wynik? No w przypadku tych ofert na Gmailu właściwie odpowiedzi nie było prawie wcale, pominialna ilość na bodajże dwadzieścia czy trzydzieści od jednej osoby, jedna czy dwie odpowiedzi. W przypadku domeny firmowej to już było dwa czy trzy razy więcej odpowiedzi, czyli siedem osiem odpowiedzi. To średnio dwadzieścia do trzydziestu procent więcej niż w przypadku takiego bezpłatnego maila. I to jeden drobny szczegół, a robi gigantyczną różnicę w odbiorze, w profesjonalizmie. Oczywiście warto byłoby, żeby tam jakaś mała strona internetowa też była pod tą domeną, ale już sam fakt tego, że piszemy do kogoś z profesjonalnego adresu, a na naszej stronie będziemy mieli zaślepkę zatowaną stronę w trakcie budowy, już jest całkowicie wystarczające. Chcesz więc wiedzieć, dlaczego klienci nie traktują cię poważnie? Dlaczego proponują niższe stawki, albo dlaczego po prostu nie odpowiadają? No głównie dlatego, że po prostu twoje maile do nich nie docierają. Czego dowiesz się w tym filmie? Najpierw breakdown kosztów, czyli sprawdzimy, co ile kosztuje. Tak naprawdę, ile zaoszczędzimy, jeśli podejmiemy taką decyzję, żeby mieć własną domenę, no i ile tracimy każdego miesiąca, nie mając tej jednej rzeczy. Na końcu kompletny tutorial, gdzie kupić domenę, jak skonfigurować maile, którą opcję wybrać i jak przejść, jeżeli musimy zmigrować. Wszystko to oparte na doświadczeniu nie tylko moim, ale też wielu freelancerów w mojej społeczności. Wielu freelancerów zaczyna swoją ścieżkę kariery z wykorzystaniem swojego adresu mailowego, no bo przecież to nic istotnego, prawda? jankowalski kropka jeden dwa trzy małpa buziaczki kropka com albo jankowalski moja firma superonet małpa p l. To coś, co po prostu jest nieprofesjonalne i kiepsko wygląda. My może tego problemu nie widzimy, bo jesteśmy do tego przyzwyczajeni, ale dla klienta pomyśl, co on widzi. To trochę jak zrobienie pierwszego wrażenia. Wchodzisz na jego skrzynkę mailową z jakimś pierwszym komunikatem, pierwszym mailem, nie cold callem, bo to nielegalne, tylko z jakimś już nawiązaniem pierwszego kontaktu. No i widzi właśnie takiego nudnego maila na Gmailu. Co klient sobie myśli? Niekoniecznie robi to coś świadomie, może po prostu podświadomie, ale myśli sobie po prostu amator. I co bardzo ważne, ja nie mówię, że jesteś amatorem, ale to po prostu pierwsze wrażenie. Gmail, Onet, W P to po prostu adresy prywatne, z których nie korzysta się zawodowo i profesjonalnie. To nie jest adres, w którym wysyłamy, nie wiem, memy do znajomych, to nie jest mail, w którym rejestrujemy się na Netflixie, na którego zamawiamy pizzę w Uberze i tak dalej, i tak dalej. Chcemy być profesjonalnie odebrani przez naszych potencjalnych klientów. To musi być mail biznesowy, dedykowany. Skuteczny mail składa się z trzech elementów, które klient widzi w pierwszej sekundzie. Po pierwsze nadawca, po drugie temat i pierwsze zdanie. Nadawca to twój adres e-mail jankowalski małpa buziaczek kropka p l. Kiepsko to wygląda. A jeśli widzą Gmaila, No już mają pełną kategorię ciebie jako profesjonalisty w głowie. A teraz pytanie. Ile razy zdarzyło ci się wysłać dobrą ofertę, naprawdę dobrze napisaną, nawet perfekcyjnie dopasowaną dla klienta i nie mieć żadnej odpowiedzi? Cisza? Może myślisz sobie, że to twoja oferta, że to cena, że konkurencja. Ale tak naprawdę często właśnie to pierwsze wrażenie. Po prostu ktoś nawet nie dotarł do treści twojej oferty, bo adres e-mail, ten, który się wyświetlił w skrzynce, po prostu powiedział mu wszystko, czego tylko potrzebował wiedzieć potencjalny klient, czyli że to po prostu jakiś amator i po prostu kliknął archiwizuj albo spam. No dobra, ale ile tak naprawdę to kosztuje? No to rozbijmy to na czynniki pierwsze. Domena, czyli twoja tabliczka z adresem, czyli po znaku et, małpa, twoja nazwa kropka p l, com czy cokolwiek innego. Koszt w pierwszym roku dziewiętnaście dwadzieścia złotych, w kolejnym od stu kilku złotych do może dwustu złotych rocznie, w zależności od hostingu. I tak, to jest kwota roczna. To jest mniej niż jedna kawa solidna na mieście z ciastem. To naprawdę coś, co powinno być no-brainerem. Pozwala nam oszczędzić ogromną ilość pieniędzy, a jest to bardzo, bardzo proste. Domenę zarejestrować możemy naprawdę w bardzo wielu miejscach. Możesz to zrobić w jakimś takim popularnym miejscu hostingowym, a możesz korzystać też na przykład z oferty Hostingera. Zwróć teraz uwagę na mój ekran. Więc zobacz, jak to łatwe. Jeżeli chcesz mieć swojego własnego maila w swojej własnej domenie, to możesz skorzystać na przykład z usługi Hostingera. Hostinger jest partnerem mojego bloga, w związku z czym bardzo ich lubię i polecam, ale też uważam, że mają w tym momencie jedne z najkorzystniejszych cen. Aktualnie trwają też wielkie promocje Black Friday, więc możesz tam skorzystać z naprawdę niewielkiej ceny. Jak wejdziesz na stronę hostinger kropka p l albo com ukośnik p l, w zakładce usługi możesz skorzystać z hostingu zarządzanego dla WordPressa. To bardzo korzystna usługa, głównie dlatego, że od razu mamy też agenta A I, który pozwala nam zrobić nasze portfolio. To pokazałem w poprzednich materiałach, jak dzięki bardzo prostej komunikacji za pomocą czatu możemy stworzyć całą stronę internetową. Bardzo ładne portfolio. W ofercie tak naprawdę za zaledwie trzynaście złotych miesięcznie możemy skorzystać z usługi, która daje nam możliwość do utworzenia do pięćdziesięciu stron internetowych. To tyle istotne, że ja bardzo często wykorzystuję Hostingera, ale też po prostu hosting serwer, do tworzenia dedykowanych serwisów, które służą bardzo konkretnej rzeczy. Są to dedykowane landing page do dedykowanych usług. Dla przykładu marketing restauracyjny. Kiedy pracowałem z branżą gastro, utworzyłem sobie takiego maila w tej konkretnej domenie, w tej konkretnej niszy, aby wyglądać bardziej profesjonalnie. Po kliknięciu wybierz ten plan, uważam, że on jest najkorzystniejszy. W koszyku otrzymasz informację o konkretnej cenie. Aktualnie w ramach Black Friday są promocje na czterdzieści osiem miesięcy do kwoty naprawdę bardzo niewielkiej. W dodatku dostajesz domenę zupełnie za darmo, pierwszą, oraz trzy miesiące gratis, czyli w praktyce jest to pięćdziesiąt jeden miesięcy całego hostingu. Pamiętaj też o tym, że możesz skorzystać z kodu rabatowego GeekWork, który da Ci jeszcze dziesięć procent rabatu. Zwróć uwagę, że tutaj od razu możesz wybrać jedną podstawową domenę, która będzie Twoją pierwszą bezpłatną domeną. Ona jest zupełnie bezpłatna w ramach tego planu hostingowego. Oczywiście zwróć uwagę, że ten plan później się odnawia w trochę większej kwocie. Możesz tutaj wybrać swoją domenę. I tak jak wspomniałem, najlepiej sprawdzają się takie domeny dosyć proste, jak na przykład nazwisko imię kropka p l. Jeżeli taka domena nie byłaby dostępna, to możesz wybrać jakąś domenę, która będzie jasno określała to, czym chcesz się zajmować. Na przykład, tak jak wspomniałem, ja często na Hostingerze, na serwerze tworzyłem strony internetowe dedykowane dla konkretnych nisz. Na przykład marketing restauracyjny kropka p l albo outspace kropka p l to nazwa mojej firmy, więc już na tym poziomie możesz taką domenę wybrać. Co trzeba zrobić dalej? Kiedy już okup-, zakupisz swój hosting, możesz przejść do zarządzania swoim hostingiem. Kiedy wejdziesz w zarządzanie tego konkretnego hostingu, po lewej zobaczysz skrzynki pocztowe. Tutaj jest to bardzo łatwo, wystarczy, że klikniesz utwórz skrzynkę pocztową, wpiszesz nazwę swojego maila, na przykład p barczak małpa gmail kropka a i web kropka p l w tym konkretnym przypadku. Klikniesz też wygeneruj nowe hasło, tutaj możesz się podejrzeć, jakie ono jest. Klikasz utwórz i właściwie w zaledwie kilka sekund Twój mail w Twojej domenie firmowej został utworzony. Możesz korzystać z tej skrzynki na dwa sposoby. Albo przez przeglądarkę, czyli po prostu, e, wchodząc na stronę internetową, albo w bardzo łatwy sposób skonfigurować to za pomocą swojego Apple Mail, Outlooka czy bezpośrednio w Gmailu. To fajna, bardzo tania propozycja do tego, żeby w ramach hostingu mieć od razu swoją pocztę. Ja osobiście bardzo lubię korzystać z usług Google Workspace, ponieważ w ramach tej usługi mam tam znacznie, znacznie więcej. Kiedy wejdziesz na stronę workspace kropka google kropka com, to możesz zobaczyć, jakie te funkcje są. Żeby wspomnieć tylko o Gmailu, o Google Meet, o kalendarzu, o Gemini w ramach jednego abonamentu, czy wszystkich usług związanych z dyskiem, takie jak Docs, Sheets, Slides, czy możliwość generowania, e, Notebook L M, czyli takich dedykowanych, zamkniętych narzędzi. Tam jest jeszcze ciekawa funkcja, chwilowo niedostępna w Polsce, Flow, która pozwala tworzyć pełną automatyzację naszej skrzynce mailowej. Żeby zacząć, właściwie jest to bardzo proste. Klikasz rozpocznij, następnie zostaniesz poproszony, e, zostaniesz poproszony o podanie kilku podstawowych informacji, takich jak duża jest Twoja firma, czy już aktualnie masz jakiś adres mailowy oraz wprowadzenia swoich danych płatniczych. W ostatnim kroku zostaniesz poproszony o skonfigurowanie serwera M X oraz serwerów D N S. Zasadniczo mógłbyś tutaj znaleźć to w konfiguracji swojego hostingu, natomiast po co, skoro można zrobić to po prostu łatwiej. Przygotowując się do tego materiału, żeby już nie czekać, przeprowadziłem taką rozmowę z Cody. Zwróć uwagę, poprosiłem Cody, czyli agenta A I wbudowanego w nasz hosting, aby poprawił D N S dla tej konkretnej domeny dla klienta pocztowego Google Workspace. Następnie, e, Cody znalazło takie informacje, jak te serwery, jak te współczynniki rekordy M X dokładnie ustawić i spytał, czy chce, abym to zrobił. Zaakceptowałem taką zmianę, więc po chwili, dosłownie po zaakceptowaniu tej zmiany, rekordy zostały prawidłowo ustawione. Teraz wystarczy mi chwileczkę poczekać, może dwie trzy godziny, żeby D N S się spropagowały, abym już mógł z naszego maila firmowego korzystać w Workspace. Dlaczego tak bardzo lubię Workspace'a? No powód jest bardzo prosty. Kiedy mamy skonfigurowaną skrzynkę mailową w oparciu o Workspace'a, to tak jak wspomniałem, mamy konfigurację wszystkich funkcji wynikających z całego pakietu Google'a. Więc mamy tutaj taką możliwość jak na przykład integracji z terminem spotkania, czyli z naszym kalendarzem, instalacji wszystkich wtyczek do Gmaila, jak na przykład mini systemy C R M, możemy robić różnego rodzaju podpisy cyfrowe, stopki, ale to, co ja osobiście najbardziej lubię, to po pierwsze szablony maili, czyli coś, co jest automatycznie przygotowane do wysyłania takich maili. To bardzo fajne, funkcjonalne narzędzie, które pozwala nam zautomatyzować taki proces pisania maili. Ale druga rzecz, którą bardzo lubię, to to, że kiedy mam różnego rodzaju domeny, to wszystkie scalam je sobie w ramach jednego pakietu Workspace jako aliasy. W praktyce mogę z jednej skrzynki wybierać, z którego maila chcę pisać. Czy z mojego maila firmowego, outspace kropka p l, czy blogowego, geekwork kropka p l. I wszystkie te maile lądują na jednej skrzynce. W dodatku, kiedy klikam odpowiedz, automatycznie odpowiadam z adresu, na którego ta wiadomość przyszła. Proste, łatwe, intuicyjne i bardzo, bardzo funkcjonalne. Więc wiesz już, że w ramach, e, hostingu możesz dostać bezpłatny adres strony internetowej. I to jest często najpopularniejsza oferta. Hosting u dostawcy domeny, tam mamy swój serwer, serwer pocztowy, serwer, na którym jest strona internetowa, no i naszą domenę. W przypadku Hostingera domena na pierwszy rok jest po prostu bezpłatna. I to wszystko już działa za te kilka złotych miesięcznie, jak widziałeś, to bardzo proste konfiguracji. Jest jeszcze druga opcja, równie fajna, ja osobiście z niej korzystam, czyli Gmail, ale w twojej domenie. Dokładnie nazywa się to Google Workspace. Kosztuje około pięćdziesiąt złotych miesięcznie, zależy od tam pakietu, aktualnej ceny, opcji i tak dalej, i tak dalej, ale to wciąż jakieś stosunkowo niewielkie kwoty. A w środku mamy wszystko, czego tylko potrzebujemy, czyli funkcję Gmaila, integrację z kalendarzem, Google Drive, no i profesjonalny wygląd. Łatwość instalacji tego maila na telefonie, bez żadnej zbędnej konfiguracji, przepinania jakiegoś I S P N-a, czy jakkolwiek się tam nazywa. Więc to naprawdę dobra opcja, jeżeli używasz ekosystemu Google'a, bo masz też po prostu dużo większy dysk niż w przypadku konta bezpłatnego. Nic się nie zmienia w korzystaniu. Masz po prostu maila w firmowej domenie, który wygląda i działa jak Gmail. Proste i przyjemne. Kiedy masz już hosting, to za pomocą Cody możesz po prostu poprosić, żeby Cody, czyli agent A I w Hostingerze, zmodyfikował Ci D N S-y właśnie na D N S-y googlowskie, dzięki czemu serwer pocztowy nie będzie na hostingu, tylko będzie w Google, a sam hosting pozostanie Ci na trzymanie domeny oraz z samej strony internetowej. Oczywiście część tych skrzynek mailowych można później podpiąć do systemu C R M. Nieważne, czy to będzie Google Workspace, czy to będzie taki serwer pocztowy w ramach hostingu, możesz go podpiąć bardzo prosto do systemu C R M i mieć wszystkie swoje maile równocześnie w C R M-ie. Nie masz firmowego maila, nie zainwestowałeś tego tysiąca rocznie, tych dwustu pięćdziesięciu złotych rocznie, więc twój response rate, czyli taki współczynnik odpowiadania, to kilka procent. Nagle zmienia się podejście, klienci odbierają cię bardziej profesjonalnie, traktują cię serio. Wyglądasz dużo lepiej w ich oczach. Ilu klientów musisz pozyskać, żeby uzyskać wzrost inwestycji? Jednego, dwóch rocznie, żeby ten zwrot całkowicie, e, został osiągnięty, całkowity wzrost inwestycji. To też pozwala po prostu podnieść stawki o kilka, kilkanaście procent, więc w praktyce dużo szybciej ten zwrot, e, uzyskamy, ten zwrot z inwestycji. To naprawdę jakaś drobna kwota, a z jakiegoś powodu freelancerzy nie chcą tego robić. W jednym z poprzednich moich materiałów na przykład pokazywałem, jak zrobić portfolio. Nie rozumiem, dlaczego na przykład montażyści wideo, albo graficy, albo copywriterzy nie zainwestują tego czasu na poziomie dwudziestu do trzydziestu godzin, żeby zrobić prostą stronę internetową i to już z dużym zapasem. W szczególności, że przypominam, że w ramach Hostingera mamy też agenta A I, który pomaga nam budować stronę na WordPressie, czy wizualny edytor strony internetowej, gdzie po prostu przesuwamy sobie suwaczki i wszystko mamy osadzone. I mamy też firmowego maila, który wygląda profesjonalnie, ładnie. To naprawdę bardzo, bardzo drobny koszt i ten wzrost inwestycji jest niemalże natychmiastowy. Widzisz, jakie to proste? Naprawdę nie wymaga to żadnej filozofii. A po stronie odbioru klientów to gigantyczna różnica w odbiorze. To bardzo profesjonalne podejście do tego, w jaki sposób mieć swoją własną domenę i swój własny adres strony internetowej. To bardzo podstawowa rzecz. Tak prosta, tak łatwa. Własny mail w domenie firmowej, a naprawdę bardzo dużo zmienia. Daj znać, czy to był dla Ciebie materiał przydatny, czy się z tym zgadzasz, może się nie zgadzasz. Czekam na Twoje informacje w komentarzu. Cześć, na razie, pa.